Siemaneczko, Mobilny Świry, właśnie przeszła ulewa. Piękny słoneczny kaszczorek na wieży, a teraz mamy ulewę. Zobaczmy, jak tutaj pięknie, relaksacyjnie wręcz rzeka sobie płynie. Tak, z dalekiej Ostródy, jezioro Drwęckie, aż tutaj do Wisły. No i tutaj plaża, tak zwany beach. Malibu Beach Zakolem. Dobra, i tutaj przepiękny Red G M, ognisko. Zobaczmy przybliżenie na Red G M powered by Wiesław Jaguś. Przepiękna czerwona korweta Nike i energetyk oczywiście w środku już jest. Ma nasz tutaj powera, jakby nam dać powera do kolejnych dziesięciu kilometrów. To jest taki prawie półmetek, prawie półmetek. Łączny czas treningu dwadzieścia trzy kilometry. Drzewa połamane, dużo, dużo się działo. No, jeszcze szybki kadr na rzeczkę, przepiękną rzeczkę. Można się wyciszyć od tego wyścigu, wyniszczającego wyścigu szczurów. A tutaj raz widziałem dzięcioła, który sobie stukał właśnie na tym drzewie. No dobra, pozdrawiam i do usłyszenia. Pierwsza przepiękna pocztówka na sam koniec.